Cześć, witajcie. Ja jestem Mediafun, a to jest vlog o mediach, reklamie i marketingu. I dzisiaj ten globus nie jest ze mną tak zupełnie przypadkowo. Globus Polski, podkreślam. Przez lata bywania na konferencjach, mniej lub bardziej ważnych, ciekawych, związanych właśnie z marketingiem, mniej lub bardziej licznych, merytorycznych, śmiesznych, czasem męczących, wyrobiłem sobie takie pytanie. Po każdej takiej konferencji zadaję sobie je i na tej podstawie oceniam, czy konferencja była przydatna, albo czy mogę ją polecać innym. I to jest bardzo proste pytanie. Czy zapłaciłbym za swojego pracownika i wysłałbym go na tę konferencję, żeby się czegoś nauczył? I jak sobie zadaję takie pytanie, to okazuje się, że wtedy fajni, ciekawi prelegenci, super afterparty i tak dalej ma mniejsze znaczenie, ale właśnie ma znaczenie ta merytoryka. I jak sobie zrobiłem taką listę, to okazuje się, że wśród wielu, wielu konferencji, wydarzeń marketingowych, mediowych w Polsce niewiele jest w stanie przetrwać to pytanie. Oczywiście z mojego punktu widzenia. I wybrałem w taką sobie listę top 3 najciekawszych wydarzeń, które polecam Wam pod rozwagę, zwłaszcza właśnie jeżeli jesteście gdzieś na początku swojej drogi marketingowej. Opiszę i przedstawię Wam je po kolei, chociaż tutaj już bym w tym top 3 nie hierarchizował. Polecimy może datami. Najszybciej, bo już lada moment odbędzie się I Love Social Media. I to jest konferencja, która odbywa się w Warszawie, w okolicach Równika. I dlaczego ona jest taka ciekawa? Przez 2 dni kilkunastu, chyba około 20 prelegentów będzie miało swoje krótkie prezentacje, krótkie wystąpienia. One trwają około 18 minut. Co powoduje, że pod względem takim warsztatowym nie da się w 18 minut przedstawić mocnego, merytorycznego warsztatu. Natomiast szczególnie polecam tę konferencję tym, którzy właśnie zaczynają swoją przygodę z marketingiem albo mają już oczywiście jakieś doświadczenie. Natomiast ta konferencja, wiem, bo byłem też na poprzednich, miałem tam przyjemność występować, pokażę Wam szeroki wachlarz różnego rodzaju narzędzi, tematów z wielu, z wielu dziedzin, z wielu obszarów marketingu, którymi być może powinniście się zająć. Więc nie zgłębicie na tej konferencji mocno i konkretnie żadnego tematu, chociaż prezentacje są na wysokim poziomie i organizatorzy bardzo się o to starają. Natomiast poznacie całe spektrum różnych możliwości, narzędzi, których być może przegapiliście albo na których będziecie mogli się skupić w najbliższym czasie waszego działania. Więc I Love Marketing, I Love Social Media polecam. Bardzo ciekawa konferencja, mnóstwo ludzi, mnóstwo też osób do poznania, ciekawe miejsce i fajnie, że zrobili ją na 2 dni, wtedy będzie okazja się poznać z ludźmi, z uczestnikami, z prelegentami, mam taką nadzieję, więc widzimy się w Warszawie, w Złotych Tarasach, 1-2 marca. Kolejna konferencja, tym razem na półkuli północnej w Gdańsku, infoshare. 17, 18, 19 maja. I infoshare to jest też podobnego typu konferencja. Plusem jest to, że jest darmowa, przynajmniej w dużej części. Jeżeli chcecie mieć więcej, musicie zapłacić. Natomiast przewija się tam bardzo dużo ludzi. Myślę, że ponad 2000 uczestników. Pewnie w tym roku będzie jeszcze więcej. Chyba 5 scen podzielonych tematycznie: marketing, startupy, tech i jeszcze jakieś dwie. Sprawdźcie sobie program. Generalnie co roku konferencja świetnie prowadzona, bardzo bogata merytorycznie, każdy znajdzie coś dla siebie. Z taką ciekawą obserwacją, że o wiele lepiej radzą sobie polscy prelegenci niż zagraniczni, którzy w ostatnich latach raczej na infoshare mnie nie porywali, byli ciekawi, ale bez szału. Natomiast możliwość spotkania się jeszcze w maju nad morzem, w dobrej atmosferze przez 3 dni, infoshare bardzo, bardzo polecam. Nie wiem, czy w tym roku też będą takie targi startupów, bo to się też zawsze odbywało w tle. W każdym razie świetne miejsce do networkingu, do poznania nowych ludzi i do zaczerpnięcia nowych pokładów wiedzy. Lecimy dalej. Kolejna konferencja odbywa się, żebym dobrze pokazał, na południowej półkuli w Rzeszowie i nazywa się InternetBeta. InternetBeta jest moją ulubioną konferencją. Jestem na niej od samego, samego początku i jako uczestnik, jako prelegent. Dlaczego ona jest ciekawa? Po pierwsze, przez lokalizację. Odbywa się w Rzeszowie, a właściwie pod Rzeszowem. I dlaczego to jest takie istotne? Ponieważ do Rzeszowa każdy ma daleko. Naprawdę. Każdy ma daleko. Przykro, sorry Rzeszów. Ale ma to też swoje plusy, bo skoro na 3 dni przyjeżdżają tam ludzie do Rzeszowa, to zazwyczaj na te 3 dni zostają. I o ile w przypadku innych dużych konferencji w dużych miastach minusem jest to, że często właśnie prelegenci, uczestnicy gdzieś szybko zaraz uciekają albo do swoich spraw, albo na spotkanie z klientami, to w Rzeszowie faktycznie są. Jesteśmy tam zgromadzeni w jednym miejscu, w Kielnarowej, w takim ośrodku konferencyjno-imprezowym i mamy 3 dni konferencji i 3 dni imprez. Czasem dla niektórych są ważniejsze te imprezy, czasem dla niektórych konferencje. Ale ten aspekt networkingowy ma faktycznie znaczenie i jeżeli interesujecie się właśnie e-commerce'em, internetami, marketingiem, bardzo, bardzo szeroki przekrój jest tematów, To bardzo, bardzo serdecznie polecam. Również, a zwłaszcza szczególnie jeśli jesteście gdzieś tam na początku swojej drogi i szukacie jakby możliwości, dróg, kontaktów. I oczywiście jest jeszcze wiele innych konferencji, wydarzeń, które mógłbym wymienić i polecić. Nie chcę zrobić jakiejś wielkiej listy, ale Mail My Day o e-mail marketingu, Social Media Convent, gdzieś tam dalej. Ale jeżeli miałbym wybrać takie top 3 i odpowiedzieć sobie na pytanie, czy zapłaciłbym za swojego pracownika i wysłałbym go na tę konferencję, to to właśnie będą te trzy. I Love Social Media lub I Love Marketing, infoshare i InternetBeta. I te rzeczy szczerze Wam polecam. W tych trzech przypadkach tam też będzie okazja, jeżeli pojedziecie, przybić ze mną piątkę. Czasami na tych konferencjach występuję i staram się przygotowywać fajne i ciekawe prezentacje. No i zawsze czekam na te wydarzenia. W wielu przypadkach udaje mi się tam w końcu spotkać ludzi, z którymi nie udaje mi się spotkać w Warszawie, więc to też ma swoje znaczenie networkingowe. Okej, to chyba tyle w takim razie. Super rekwizyt się przydał. Do zobaczenia na konferencjach, na I Love Marketing, I Love Social Media. Mylą mi się te konferencje, ale to właściwie jedno i to samo. Na I Love Social Media się widzimy. Warszawa Złote Tarasy już w marcu. Tymczasem do zobaczenia.